Witam, kolejny filmik. Teraz pokażę Wam, jak ustawić rozrząd na znakach, jak zablokować wał w punkcie, żeby nam nie uciekł. Jest specjalna śruba do tego i tak. No wiadomo, rozrząd na znakach musimy ustawić. Jeżeli chcemy ustawić zawory, to też nagram chyba osobno filmik, żeby ten nie wyszedł za długo, taki ewentualnie chyba, że zdążymy, zdążę, to, to nagram w jednym, jak nie, to osobno nagram, jak reguluje się tutaj zawory. I ten. Na razie zaczniemy od ustawienia rozrządu na znakach na wale, jak wał w G M P ustawić, tłok i jak ustawić wałki rozrządu. Niby prosta sprawa, ale czasami też dostaję pytania właśnie, jak te znaki ustawić i tak dalej. Także no wiadomo, silnik jak mamy w ramie, żeby zacząć od ustawiania. Dobra, to zaczynamy tak od tego, że mm, musimy wykręcić tutaj po tej stronie, gdzie jest rozrusznik, gdzie jest ten. Tutaj ja to, ja to wykręcam podkładką, można jakiś śrubokręt duży czy coś, ale to podkładkę czy coś, to jest taki do, też dobry tip, podkładka i, i kombinerkami czy czymś. O, i to albo ręką nawet pójdzie, to tam świeżo wkręcone to wyjdzie. E, tu macie e, mały taki o-ring, on o, jest tutaj na tym korku, czasami zostanie tu w środku, to żebyście go nie zgubili, później będzie wam ciekł olej, nie? To tak, wykręcamy ten korek. E, tutaj mamy w środku miejsce na imbus, e, szóstkę, jeżeli dobrze pamiętam. Także do kręcenia wałem tutaj wkładamy sobie na grzechotce, czy tam jakiś dłuższy taki imbus, szóstkę. Coś takiego, tak? Jest piątka. Mamy tutaj szóstkę założoną. Dobra, i teraz tak, wiadomo, musimy zdjąć pokrywkę zaworów, żeby tam w motocyklu się dostać, musimy zdjąć yy, zbiornik, musimy zdjąć yy, plastiki te razem z lampą boczne, albo je odsunąć, żeby odkręcić yy, tą pokrywkę. To chyba jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam, będziemy musieli te, te mocowanie odkręcić, sobie poluzować, a już nie, teraz nie, nie kojarzę dokładnie. Nie, chociaż nie, tutaj dojdziemy do gaźników, żeby to trzeba tam.
Ściągamy pokrywkę sobie i teraz tak, kręcąc będziemy musieli tu znaki ustawiać, żeby zblokować silnik. Tu na dole w motocyklu będziecie musieli zdjąć tą osłonę dolną, tak myślę, i tam na dole jest taka o śruba, tu idzie wąż olejowy jeszcze, a tutaj w tym miejscu jest taka śruba na imbus, chyba też szóstkę, i ją musimy wykręcić. To jest takie okno rewizyjne. Dobra, wykręciłem, tu mamy taką śrubkę z miedzianą podkładką. Ją wykręcamy i tam patrząc w te oczko widzimy wał. Na tym wale jest taki znak, to jest tak jakby nacięcie, coś takiego. To jest znak właśnie G M P. I musimy wał ustawić w tym miejscu. I później blokujemy to specjalną śrubą, zaraz pokażę jaką. A u góry musimy kręcić tutaj tym imbusem, śrubą w tą stronę, tak aby nam znaki zeszły się z obudową, nie? Tylko, tylko teraz tak, kręcąc wałem, tutaj znaki nam się zejdą w tą stronę za jeden raz i zobaczymy też ten znak na wale. Teraz go nie widać. O, tutaj jest. I niby teoretycznie jest znak na wale, jest ok wał, ale znaki mamy w tym momencie do siebie. No to czyli jeszcze musimy jeden obrót, bo jakby jeden obrót wałków góry to są dwa obroty wału, czyli ten znak nam się w dwóch miejscach po, pokaże od wału te, ten punkt. Raz jak są tutaj do siebie znaki i drugi raz jak będą w tą stronę, nie? Czyli od siebie te znaki. No może tak będzie lepiej widać. Czyli znaki, pamiętajcie, muszą być w tą stronę, nie? Czyli musimy zrobić jeszcze jeden obrót wału. Dobra. Zbliżają mi się już do znaki, ten znak z literką E i ten tutaj A do położenia. No to teraz patrzę sobie na dole na w te oczko rewizyjne, kiedy mi się pokaże Te nacięcie na wale. O, już widzimy, po, pojawia się. Cyk, mamy. I teraz wał już zostaje w tym miejscu. I powinniśmy mieć, jeżeli rozrząd mamy nieprzestawiony, e, powinniśmy mieć e, ustawione tutaj znaki równo z obudową, z, z dołem tej głowicy, nie? Czyli tak wzdłuż, tu i tu. I teraz blokujemy. Jak wał zblokować? Musimy wziąć, ja sobie taką śrubę wziąłem M osiem, taką dłuższą. Przeszlifowałem ją czubek, nie na ostro, ale taki szpic. I jak mamy ten, to nacięcie, ten znak na wale, musi być idealnie w oczku. Wkręcamy teraz tą śrubę tutaj, nie? Jedną ręką będzie do dupy. Dobra, wkręciłem tą śrubę. Ona dochodzi tam do końca. Wiadomo, ten szpic taki, co zaostrzyłem, tą śrubę wyszlifowałem, to on wchodzi w ten, w te nacięcie, w wale, w ten znak i tak blokujemy. Delikatnie, nawet ręką wystarczy, czy tam kluczem, ale naprawdę z wyczuciem, nie wiem, tam z pięć sześć newtonów, bo to naciskamy teraz na wał, nie? To ma tylko zblokować, żebyśmy już tutaj, no nie jesteśmy w stanie ruszyć kluczem, nie? No i teraz mamy dół zblokowany i góra. Jeżeli mamy rozrząd dobrze ustawiony, to tutaj mamy literkę A jest równo z krawędzią. Tu mamy literkę E, akurat w tym silniku, zaraz pokażę, w innym silniku jest inaczej, trochę jak macie takie czarne gumowe kółko, macie trzy znaki. To teraz pokażę Wam, jak tam ustawić, jak, który znak ma być, ale to jest starszy silnik, między dziewięć chyba pięć, dziewięć, sześć, coś takiego tam. Z tych starszych Pegaso to jest silnik. No i tu mamy dwa jakby symbole na wałku ssącym. Mamy E i C, to ustawiamy na znaczek z literką E, czyli ten wyżej. Nie na literkę C, to nas nie interesuje, tylko na literkę E. I tutaj jest tylko jeden na wydechowym, to nie jest problem. I tak, i tak mamy rozrząd ustawiony. Tu akurat mam starą taką głowicę przytartą, ale ona ma właśnie te od nowszej, czyli po chyba dziewięćdziesiątym siódmym, dziewięćdziesiątym ósmym będą już takie koła z oznaczeniem X, czyli wydechowy i in ssący. I tu mamy takie oznaczenia trzy, jeden, dwa. I tutaj na wydechu jest jedno oznaczenie.
Tylko jedna kreska. I tak, no tu wiadomo, na wydechu nie ma problemu, ustawiamy na ten znak w ten sposób, na ssącym ustawiamy na ten środkowy, jedynka. I tak ma być ustawiony ten znak. Jeżeli dobrze teraz pamiętam, tak, ten znak nas nie interesuje w ogóle. Tu przeważnie tak ustawiamy. Tak, na trójkę jest w serwisówce na niektóre kraje, na Austrię czy gdzieś były delikatnie te rozrządy przestawione. Ale ogólnie we wszystkich, jeżeli chodzi dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jest ustawiany tak, chyba że wiemy, że to jest Aprilia z Austrii i była przystosowana tam, nie wiem, do chyba inne normy spalin czy coś tam, wtedy jest inna dysza w gaźniku, wtedy ustawiamy na trójkę. I teraz właśnie chcemy coś zrobić z wałkami, na przykład sprawdzimy luz zaworowy. Teraz możemy sprawdzać luz zaworowy właśnie i musimy zdjąć wałki, no to wiadomo, luzujemy napinacz sobie. Tu mam sprężynkę wykręconą. Akurat ten jest mechaniczny. Jeżeli macie napinacz hydrauliczny, czyli z takim, tutaj idzie stąd dotąd wężyk i nie ma takiej śruby, no to żeby zluzować łańcuch, to musicie odkręcić te dwie śruby i wyjąć całą budowę. Jeżeli macie mechaniczny, tej obudowy nie ruszacie, wykręcacie to, tak jak tam filmik jest z tym napinaczem rozrządu. To jest sprężynka, tam jest taka śruba i, i bierzemy tutaj w tym akurat mechanicznym śrubokręt i luzujemy rozrząd, wykręcając niekoniecznie do końca, ale tak prawie cały ten gwint wykręcamy i mamy, i mamy rozrząd yy, zluzowany, nie? I teraz możemy, jak mamy taki już luźny łańcuch, albo wygięta ta obudowa w hydraulicznym, albo tutaj właśnie tą śrubę wykręconą, to możemy dopiero teraz ewentualnie, jak zmierzyliśmy zawory, musimy wymienić płytki, to teraz możemy, jak łańcuch zluzowany, dopiero odkręcać te bloczki wałków. Możemy odkręcać bezpiecznie, nic nam już nie ciągnie i na przykład wymienić płytki zaworowe, to zaraz też powiem, może osobny, osobny film i tak dalej.
Jak nie wiem, zauważyliście, tak jeszcze dalej pociągnę, to już w sumie temat łańcuszka rozrządu. Łańcuszek rozrządu ogólnie serwisówka podaje, że powinniśmy mierzyć przy chyba napiętym, tak na pewno na, przy napiętym łańcuchu, od pierwszego do dwudziestego pinu i w zależności od rocznika silnika i tak dalej, wersji te starsze mają tam inny ten wymiar trzymać, te, te od dziewięć sześć do dwa tysiące jeden chyba mają między od pierwszego do dwudziestego pinu mieć sto dwadzieścia cztery milimetry. Chyba limit, czyli po, do stu dwudziestu czterech jest ok, powyżej to już jest łańcuszek do wymiany. E, aczkolwiek powiem taką rzecz, że e, ten łańcuszek już jest wyciągnięty, ale limit trzyma, ma sto dwadzieścia dwa na przykład milimetry. Jak to już... Yy, dlaczego tak uważam? Bo na przykład nie wiem, czy zauważyliście, że tutaj znaki na zluzowanym są idealnie, nie? Na zluzowanym. Ale jak napnę ten łańcuch, to zacznie się troszkę rozjeżdżać, nie? O, zaczyna ciągnąć ten łańcuch i ten, ten znak od strony wydechowej delikatnie zaczyna, o, ciągnąć w dół. Tu jeszcze jest spoko, ten łańcuch jeszcze polata, ale jak, jak wam zacznie się tak chować i na przykład yy, o ząbek to będzie już do góry, a ustawicie na równo, jeżeli łańcuch jest zluzowany, a na, napinacie łańcuch i wam ucieka, to znaczy, że łańcuszek już jest do, rozciągnięty i po prostu luźny łańcuch tu ciągnie w dół i te koła tu delikatnie zawsze będzie ciągnęło do góry, a tu w dół. Zluzujecie sobie napinacz, ustawicie idealnie znaki i też będzie wam ciągnął. Dacie do góry, no to wtedy będzie w ten sposób stał, nie? Nie, nie będzie szło. To oznacza, że właśnie już łańcuszek powoli się kończy i, i jest do wymiany. Tu jest też już delikatnie, no wiadomo, to nie zakładałem jeszcze tutaj nowego, prawdopodobnie wleci tu jeszcze nowy łańcuch. Także wtedy znaki będą nawet na naciągniętym idealnie równo z obudową. W napinaczu hydraulicznym nie zawsze tak to dobrze widać, bo jak macie napinacz hydrauliczny, wystarczy, że zgasicie motocykl i przy rozbieraniu później pokręcicie wałem, poruszacie łańcuchem, on się zluzuje i już na te znaki będzie wam bardziej pasował. Ale a na mechanicznym wiadomo, on jest non-stop napięty, nie, nie puszcza, nie? Bo hydrauliczny, jak zgaszony silnik nie ma ciśnienia oleju, to on popuszcza troszkę i, i robi luz, nie? No a jak wykręcicie w ogóle obudowę, no to tak jak tutaj zluzowany będzie całkowicie ten rozrząd, nie?
O, yy, zluzowałem i widzicie, ten, ten wałek wrócił z powrotem sobie do, do swojego miejsca. Idealnie jest na znakach w ten sposób. Yy, I rozrząd jest no perfekcyjnie ustawiony. No, nie da się inaczej, według serwisówki tak mówi, że na, na tym właśnie nienapiętym napinaczu ma być tak idealnie, nie? A później jak ucieka, no nie macie już na to wpływu, ewentualnie łańcuszek do wymiany, nie? Jeżeli już mocno wam te znaki się rozbiegają. Teraz może tak powiem, jak już o tym łańcuszku, to może jak wymienić łańcuszek w tym. Nie wiem, kiedy będę, będę wymieniał, dlatego powiem tak teoretycznie. Być może jak będę wymieniał, no to też nagram filmik z tego, jak, jak się e, wymienia łańcuszek. E, dwa sposoby są. Jeden, kupujemy łańcuszek rozpięty do zakucia, wtedy wiadomo, musimy mieć zakuwarkę, rozkuwarkę do łańcucha i robimy to w bardzo prosty sposób. Prosty, nieprosty, no. E, musimy od, e, od na pewno odkręcić wałki rozrządu, zabrać je, ustawić na znaki, zabrać je. E, tutaj wtedy nie blokujemy e, wału. Rozpiłowujemy jeden pin ze starego łańcuszka, wykuwamy, łączymy dwa łańcuszki, nowy ze starym sobie, jedną taką skuwką i trzymając nowy łańcuch w tą stronę i kręcimy sobie silnikiem. Tutaj trzymamy stary łańcuch tak samo i przeciągamy go przez cały silnik, aż nam wyjdzie tutaj stary i wyjdzie nowy i wtedy nowy sobie tutaj skuwamy, zakładamy wałki z powrotem i, i mamy tak wymieniony łańcuch. To jest dość szybka taka robota, jeżeli mamy zakówkę, dobrą zakówkę, nie tanią za sześćdziesiąt złotych, bo tylko się namęczycie i tylko dobrą zakówkę trzeba mieć do tego, bo wbrew pozorom twarde te piny, a te tanie zakówki pokrzywią się nawet na tych cieniutkich pinach od łańcuszka rozrządu. Drugi sposób jest kupić już zakuty. Wiadomo, ten łańcuch zakuty jest fabrycznie zakuty, jest dużo lepszy. No, tutaj jest ryzyko, że popełnimy błąd przy, przy zakuwaniu, gdzieś za słabo, gdzieś coś i nam strzeli ten łańcuszek, wtedy wiadomo, jest katastrofa z silnikiem. Jeżeli kupimy zakuty łańcuch fabrycznie, to no, wymiana jest taka, że ściągamy wałki, wykręcamy te dwie śruby, które mają w środku takie tulejki plastikowe. To musimy zabrać.
I wy-, wyciągamy ślizgi, ściągamy obudowę. Zaraz ściągnę. Dobra, jak zdjęliśmy kapę od sprzęgła, to tu, my, tu mamy łańcuch. Tutaj ślizg, tego ślizgu chyba nie damy rady wyciągnąć bez ściągania głowicy, także on będzie musiał zostać. I te, to teoretycznie myślę, że się da. Nie próbowałem, być może spróbuję to zrobić tak. Jeżeli teraz mamy tak rozebrany, jesteśmy w stanie zdjąć z tego łańc-, z tej zębatki łańcuszka. Żeby go zdjąć, byśmy musieli zdjąć cały kosz sprzęgłowy, odkręcić tą zębatkę. Wtedy mamy tutaj dużo miejsca i ściągamy łańcusz. Musimy wy-, wyjąć ten sworzeń. On jest wciśnięty. Wkręcamy to, ja zaraz pokażę też na filmiku, jak, jak ten sworzeń wyjąć. Ja mam coś takiego. To jest po prostu pręt, tutaj jest ciężarek, to jest nakrętka, tu nakrętka taki bezwładnościowy. Yy, możemy to sobie wkręcić tu. Dość trzeba tam, żeby kawałek ten gwint wszedł. Widzimy, to się wkręca. I teraz w ten sposób po prostu i to nam wyjdzie. No nie chcę teraz, bo teraz rozrząd jest napięty, wszystko jest ten, także nie chcę tego. I wtedy też w ten sposób wyciągniemy i nam się, e, jakby powiedzieć, ta zębatka zluzuje. Myślę, że na tyle miejsca się zrobi, że możemy sobie tą zębatkę do góry tu podnieść, łańcuszek wyciągnąć tędy i założyć już zakuty łańcuszek. No jeżeli to nie da rady, no to pozostaje nam do odkręcenia ta zębatka, żeby zdjąć te zębatki, a żeby tą zdjąć, musimy wyjąć kosz, bo nas tutaj na sto procent, to już Wam mówię, nie puści, bo tutaj jest za, za koszem, także tu dość duży moment jest do kręcenia i będzie trzeba to zdjąć. Ta zębatka powinna ładnie zejść. W zależności od rocznika, tu będzie jedna taka podwójna, bo tam z tyłu jest też zębatka, albo, albo dwie osobne zębatki wam zejdą i wtedy bez problemu. No ale pierwsze ja bym spróbował właśnie, żeby wy, wy, wyciągnąć ten, ten sworzeń i do góry wtedy nam pójdą. Być może tu się na tyle miejsca zrobi, że jakoś wyciągniemy, ewentualnie jeszcze tutaj ślizg ten odkręcić. Może troszkę więcej miejsca nam będziemy go na dół troszkę się pobawić. No zawsze to lepiej niż... No ewentualnie właśnie zostaje nam przeciąganie całego łańcuszka i, i zakuwanie nowego.
Wiadomo, po takim, jeżeli prze-, będziemy przeplatać ten łańcuch, potem wszystko, żeby ustawić na znaki, no ustawiamy wał w tym punkcie, wkręcamy śrubę, blokujemy wał i wtedy ustawiamy sobie wałki tak, żeby były na znakach i skręcamy. A to pokażę przy, przy regulacji zaworów, jak to tam te wałki. No zresztą jak ktoś, jak już to ktoś ogarnie rozkręcanie, to i ustawienie tego też sobie ogarnie. Tak myślę.